Ojejku, jejku, ależ te ostatnie dni były niezwykle zaskakujące w kwestii zwiastunów filmowych do animacji wszelakich. Paramount Pictures wypuściło oficjalną, poprawioną wersję Sonica. Będzie nowy film ze Scooby Doo w pełni komputerowo generowanym Scooby Doo. SpongeBob dostanie kolejny kinowy film i jeszcze Pixar wypuszcza Soul. Twórców w głowie się nie mieści, więc wygląda to dosyć ciekawie. A ja, jako samozwańczy ambasador dystrybucji filmu o Soniku w Polsce, nie mogłem przejść obojętnie obok pierwszego tytułu, zatem bez zbędnego przedłużania zerknijmy na ten właśnie play.
I'm Sonic, a little ball of
Nie minęła sekunda, co? Minęły 2 sekundy, a już... Serio to takie trudne było? Dobra, zanim przejdziemy dalej, nie chcę szerzyć tutaj jakiejś ostatecznej teorii spiskowej dziejów, ale jak na moje, ten pierwszy zwiastun był celowo tak źle zrobiony, bo twórcy zdawali sobie sprawę, że mają dosyć kiepską fabułę, która przejdzie tak bez echa, więc musieli zrobić coś naprawdę złego albo coś naprawdę dobrego, żeby ludzie zaczęli o tym filmie gadać. A skoro Twitter srał tym tematem przez dobry tydzień, memami,
My goodness.
oburzeniem i tym wszystkim, to znaczy, że się udało PR-owcom. A ponieważ to jest Hollywood, baby, to nieważne jak będą mówić, ważne, żeby mówili w ogóle. I po prostu nie wierzę, że ktoś był tak głupi, żeby dać pieczątkę pod poprzednią wersję. Jakby to było pierwszą wersją, to byłoby takie... He. A teraz wszyscy ich chwalą w komentarzach. Ojejku, co wy zrobiliście? Jacy wy jesteście wspaniali, że tak to naprawiliście. Tak naprawdę to mieliśmy już na dyskach, tylko wypuściliśmy pierwszą wersję badziewną, żebyście mieli o czym gadać w memach. Ale to tylko taka teoria. Czy to prawda? Nigdy się nie dowiemy. Czy Bush jest odpowiedzialny za 11 września? Też się nigdy nie dowiemy, ale raczej tak. Czy Epstein popełnił samobójstwo? Chyba na pewno nie. Taka mała dygresja, wracajmy.
in an extremely handsome package. On my planet, people were always after my powers. So I came to yours. Ow!
<laughs> Jak na razie wygląda to nawet przyzwoicie. No to było oczywiste, że oczy robią 90% roboty, tak? Już mniejsza z proporcjami ciała i rękawiczkami. Wygląda to po prostu dobrze, tak jak powinno.
Sonic! At the bitch's mount, also Sonic.
Ugh, I can't with that guy.
Nie zapowiada się na coś super śmiesznego. Będzie to ultimate kompilacja wzdychnięć nosem. Czy możemy poprosić o magię montażu i zestawić te wszystkie trzy wersje obok siebie? Nieprawdopodobne, jak dużo lepiej to wygląda.
Why are you hiding out in my garage? They're coming for me! If they steal my power, they could conquer the universe. You have to help me.
No, I don't.
Road.
No i w sumie tutaj mamy pierwszy podstawowy problem. Pomimo tego, że on dobrze wygląda, to nie jest za bardzo wpasowany w tło. Nie ma takiej dobrej interakcji ze środowiskiem pod względem oświetlenia i ogólnego wpasowania. Nie wiem, czy pamiętacie takie coś jak Rocky i Łoś Super Ktoś. To była chyba jedna z takich pierwszych prób stawienia animacji 3D obok żywych aktorów i wtedy to, łagodnie mówiąc, trochę się ten film zestarzał. No i tutaj mam właśnie takie podobne odczucia. Czy to dobrze, czy źle? Pewnie jak pójdziecie na to do kina, to po 10 minutach da się przyzwyczaić, ale no można było nad tym jeszcze popracować.
It's not some fun family road trip.
Eh, you're right. It was lame. Gift shop was cool, though.
On jest za jasny tutaj, to mi nie pasuje. Wiem, że jest z drugiej strony samochodu, ale on tutaj jest za jasny, te światło się tak dziwnie rozkłada na nim.
I just thought you might like a latte with steamed Austrian goat milk.
Of course I want a latte. I love the way you make them!
<laughs> No pan Jim po prostu gra i gra dobrze. Nie ukrywam, że dziwny wybór, jak na postać takiego dosyć spasionego pana. No ale zobaczymy, pewnie on jako jedyny będzie próbował jakoś udźwignąć ten film. Kibicuję mu, że się sprawdzi w tej roli.
You've got car insurance, right?
Why would you throw
Dopóki widzimy interakcję tylko z innymi komputerowymi przedmiotami, tak wygląda to naprawdę w porządku. Problem się pojawia, gdy występuje obok ludzi.
silly little alien?
Good times.
He's my friend.
Let's go! Let's go!
No i to tyle zwiastun Sonica. Czy trzeba coś jeszcze dodać? Tak się zastanawiam, czy trzeba coś jeszcze dodać. Nie! Sonic jest poprawiony, a może raczej po prostu wypuścili rendery, które już mieli gotowe na dysku, bo teoria spiskowa dziejów. Fabuła nie zapowiada się jakoś odkrywczo, wciągająco. Może akcja będzie ciekawa, bo producenci Szybkich i Wściekłych. Nigdy nie ogarniałem, o co chodzi z Szybkimi i Wściekłymi, ale mam ten żart z braci Grimsby.
It's Scoob that keep the Fast and Furious franchise alive.
Zatem absolutnie nie skreślam tego tytułu, ale czy będzie warto wydać te 15 zł na bilet do kina? Przekonamy się w przyszłym roku. Nie zapominajmy też, że to jest film na podstawie gry. Jaki był dobry film na podstawie gry? Super Mario Bros. Nieważne! Next zwiastun. Dostaniemy również film animowany w 3D, w którym główną rolę będzie grać ekipa ze Scooby-Doo. Prawdopodobnie pierwsze takie wydarzenie w historii tej marki. Chociaż nie wiem, Scooby-Doo miał tyle wersji, że na pewno gdzieś się znajdzie 3D. Nie będę teraz tego szukać, to nie ma czasu, życia by ci nie starczyło, żeby obejrzeć wszystkie Scooby-Doo. Przepraszam, jest, zapomniałem, był ten spin-off z Kudłatym w 3D.
I'm a sick fuck, I like a quick fuck, I like my dick sucked. I'll buy you a sick, I'll buy from a tits, I'll get you that dip. How you lose Scooby that Daphne Slip.
Jakże mogłem zapomnieć o tym klasyku. Obejrzymy sobie polską wersję, bo polskie głosy są tak charakterystyczne. Za chwilę.
Popcorn?
Z solą?
Nachosy?
Z salsą?
Wiadro piwa korzennego jest?
Ze słomką?
Piwo do kina?
Kryją tajemnicę. Ej, nawet nieźle.
Pojechałem!
Dobra, po kolei, zacznijmy od tych postaci, bo Scooby-Doo wygląda bezbłędnie. Przeniesienie kreskówki 2D na 3D w tym wypadku lepiej wam nie mogło to wyjść. Kudłaty z jakiegoś powodu jest bardzo chudy, a to do niego niepodobne. Przepraszam, że odkopuję ten mem, on był taki nieśmieszny i tak bez sensu. Nie licząc tego mankamentu, wszystko tutaj chyba się zgadza. Ale zdecydowanie nie jest to najgorsza wersja, najgorszy wygląd. O, to wyluzuj Scooby-Doo. To mi się tak bardzo mi się to nie podoba.
Swoje pierwsze nieśmiałe kroki stawia grupa zdolnych detektywów.
Dobrze, to jest zdecydowanie ładniejsze, ale problem mam z teksturą. Strasznie gumowato wyglądają te postacie i Fred ma jakieś małe oczy i wygląda jak Ken, ale tak to spoko. No właśnie, Avicii. Zatrzymajmy się na sekundę i porozmawiajmy o Avicii. Dlaczego w zwiastunie genezy spotkania się tychże postaci dali piosenkę Without You, bez ciebie? Jak to tam leci? Muszę to rozgryźć bez ciebie i mam dość siedzenia w domu bez ciebie.
Kurka wodna, wychodzę tam bez ciebie. Dobra, jebać. <laughs> Po prostu nie pasuje, ale nostalgiczny chwyt na Scooby-Doo, nostalgiczny chwyt na znanego producenta DJ-a muzycznego, nie mogło się to nie udać.
Już wkrótce.
Jestem Fred, tu stoi Velma. Cześć. I obok Daphne.
Co? Tu stoi... Widzę, że stoi! Dlaczego tak to powiedziałeś? Nikt tak nie mówi. A to jest Velma, a to jest Franek Kimono. A nie tu stoi Velma i Franek Kimono. Za bezsens. No to tłumaczył.
Śladowe ilości olejku do brody i 12-letniej szkockiej.
Ech, czy ten bandzior to mój ojciec?
Właśnie polskie głosy tych postaci. Jakie to jest wspaniałe, że od tylu lat, od 200 lat, cały czas to są ci sami ludzie w polskiej wersji. Ustawili się do końca życia. My wszyscy poumieramy, a w nowych wersjach Scooby-Doo nadal będą te same głosy. Coś pięknego.
To proste, minimalistyczne wzornictwo. To modne oświetlenie. Przecież to jest kosmiczny krążownik!
Ikea!
Powiedziałeś Ikea?
Skąd? Powiedziałem to samo, co ty. Słowo w słowo. Scooby-Doo.
To był zwiastun nowego Scooby-Doo, który wygląda bardzo interesująco. Czy na tyle interesująco, żeby wydać na niego 15 zł do kina? Chyba tak. Chyba tak. Bez zbędnego przedłużania, next zwiastun. Zwiastun najnowszego SpongeBoba. Niestety nie mogę się aż tak dobrze ustosunkować odnośnie SpongeBoba, bo serialu widziałem tyle co na wyrywki, ale jestem naprawdę usatysfakcjonowany ostatnim filmem kinowym, pomimo niezwykle oszukańczego marketingu. Taka mała dygresja, wracajmy. Tutaj dostajemy coś specyficznego, nazwijmy to filmem stylizowanym.
Gary, I'm home. Gary? Gary Bear? Gary? Gary!
Zatem Gacuś, jak on się nazywa, Ślimak SpongeBoba zaginął i będą próbowali go odnaleźć w przyszłym roku. A któż im pomoże go odnaleźć, proszę państwa? Nikt inny jak...
With all new faces.
<laughs> Kto?
Hello. Call me Sage.
Good name.
I'm made out of sage and I am a sage, so it works out pretty well.
<laughs> Dlaczego? Keanu, jesteś zapierający dech w piersiach Reeves. Coś pięknego, tego się nie spodziewałem.
I'm Patrick. My name means toaster in Celtic.
Pretty sure it doesn't.
<laughs> Co tu się dzieje? Czy to jest jakieś nawiązanie biblijne, że w płonącym krzaku SpongeBobowi objawia się Jezus, ukośnik Bóg, ukośnik to jedna i ta sama osoba?
You can bet on.
Put it on L.
Patrick, that's not an L, that's a 7.
7 starts with an L.
<laughs> To dobre. Chyba zapowiada się, że dostaniemy po prostu dodatkowy odcinek SpongeBoba, gdzie bohaterowie będą po prostu sobą i rozciągnęli to na 90 minut. W pełni popieram taki pomysł.
Oh, I love your sense of irony, Patrick.
Thank you. <laughs> I love my sense of ironing too.
Masa SpongeBobowego humoru, który uwielbiam. Jak będą celować w podobny klimat jak przy filmie Na suchym lądzie, ja to kupuję. Next! Zwiastun! Tutaj naprawdę na krótko, bo krótki zwiastun.
What would you want to be known for on Earth?
Ależ ten film jest oświetlony. Dwa ujęcia, już po dwóch ujęciach mnie kupiliście.
We only have a short time.
No nie mogę, nie wytrzymię, jak to dobrze wygląda.
Spend your precious hours doing what will bring out the real you.
Racja, ależ to motywujące. Zainspirowany tym filmem zrobię coś ze swoim życiem i...
Whoa, whoa, sorry. Huh.
Aha, czyli mogę w każdej chwili umrzeć. Dobra, zostaje tak jak jest.
Hello?
Fajnie, że celują w ten taki minimalistyczny wygląd postaci. Takie duszki, bez jakichś wygibasów. Sprawdziło się to w Głowie się nie mieści, sprawdzi się też tutaj, tak mi się wydaje.
Great.
Disney Pixar przedstawia...
Dusza! Dusza!
Zapowiada się dosyć kameralnie. Tutaj wygląda, że no może spora część fabuły będzie się działa w tym jakże ograniczonym, w ograniczonej scenerii, jaką jest ta czarna nicość albo ta szara nicość, więc przy takich ograniczonych środkach będą musieli się skupić na dobrym scenariuszu. Lubimy, jak twórcy skupiają się na dobrych scenariuszach. Propsuję i prawdopodobnie będzie warto wydać te 15 zł na bilet do kina. Dobra, obejrzeliśmy sobie dzisiaj kilka zwiastunów. No to tyle. Dziękuję za uwagę i życzę miłych seansów, jeśli wybierzecie się na któryś z tych tytułów.